Witam Was, kochane dziewczynki i kochani chłopcy. W ostatnim filmiku, który dla Was nakręciłam, czyli tanie kosmetyki do pielęgnacji, które polecam i które uwielbiam, mówiłam Wam, że już Was zapraszam do drugiej części, czyli do filmiku z tanimi kosmetykami do make-upu, które uwielbiam. No, ale wyładowała mi się bateria w aparacie, potem nie miałam czasu, nie miałam czasu nic nakręcić, dlatego, ponieważ zaczęłam już chodzić na zajęcia, od dwóch tygodni już mykam na uczelnię i za bardzo nie miałam czasu, weekendy też miałam zapracowane, była u mnie przyjaciółka, był u mnie chłopak, ble, ble, ble. No więc stwierdziłam, że skoro dzisiaj mam chwilę wolnego, nakręcę dla Was taki filmik, bo mm, uwielbiam oglądać takie filmiki. Każdy z nas lubi kupować tanie produkty, które są dobre, które są sprawdzone i po prostu na nich nie przepłacać. Nie gadam już nic więcej, bo produktów jest naprawdę dużo, więc muszę się skondensować i ruszyć do opowiadania. W takim filmiku o tej tematyce z tanimi kosmetykami do make-upu nie może zabraknąć cieni Inglota i wiem, że już się powtarzałam sto razy, że je kocham, no ale taki filmik, więc muszę to tutaj powiedzieć. Um, robiłam dla Was osobny filmik z moją paletką cieni Inglota, więc jeżeli, um, jeżeli ktoś z Was nie oglądał tego filmiku, na dole zamieszczę e, link, e, z, link, link do tego filmiku. Dobrze. E, moje ulubione cienie to oczywiście takie nudne, e, szaro, brązowo, jasne, których w ogóle nie widać. Wiecie, że ja lubię czerwone usta i oczy, których praktycznie nie widać. No tak już mam. Na pewno jeżeli mnie oglądacie, to o tym wiecie. W związku z tym pokażę Wam trzy moje ulubione cienie i ich następców. Pierwszy cień to trzysta dziewięćdziesiąt, cień matowy, oczywiście z Inglota. Ja go stosuję zawsze na załamanie powieki i do wypełniania brwi. Tak to mniej więcej wygląda. Bardzo, bardzo ładnie się spisuje. Brwi nie są zbyt wyraźne, ale jestem blondynką, więc nie mogę mieć jakichś ciemnobrązowych, czarnych brwi, bo wyglądałoby to tragicznie. Wiecie co, ostatnio jechałam tramwaj, w tramwaju i była taka pani i miała czarnym taką kreskę, miała czarną eyelinerem narysowane. Wyglądało to dość dziwnie, no ale może taki style. E, drugi cień, który uwielbiam, jest to trzysta pięćdziesiąt trzy. On jest taki jaśniutki, dla wielu z Was to będzie jaśniejszy od koloru mojej skóry, od koloru swojej skóry. Dla mnie jest to <laughs> jaśniejszy od koloru mojej skóry. I tutaj był trzeci cień, ale już nic z niego nie zostało, trzysta pięćdziesiąt jeden, czyli ton, ton o ton y, jaśniejszy od tego. I stwierdziłam, że w sumie musiałabym odkupić te dwa cienie, bo tego już prawie nic nie ma, no a tutaj jest puściutko. Ale mm, około półtora miesiąca temu y, wyhaczyłam takie trójeczki w Inglocie. Różnica cenowa między nimi jest taka, że taka trójeczka kosztuje piętnaście złotych, ale macie tutaj trzy kolory. A y, takie denko, y, znaczy takie denko, taki jeden cień okrągły kosztuje dyszkę, więc tutaj macie dysz, za dyszkę jeden kolor, a tutaj za piętnaście złotych macie trzy kolory. Oczywiście, no jest mniejsza pojemność, ale no coś za coś, tak? Więc te trzy kolory, które Wam y, przedstawiłam, czyli trzysta pięćdziesiąt jeden, trzysta pięćdziesiąt trzy i trzysta dziewięćdziesiąt są bardzo podobne do kolorów z tej trójeczki. Mogę Wam tutaj pokazać, yy, ale to myślę, że za bardzo nawet nie będzie widać.
O nie, jakoś dają radę. E, także te kolory mm, są bardzo, bardzo podobne do tych, których lubię. Nabyłam jeszcze drugą trójeczkę, taką ciemniejszą, więc w sumie tutaj mając dwa cienie i sześć kolorów mogę wyczarować makijaż. Y, fuj, wsadziłam palec. Ups. No trudno. E, mając dwa cienie i sześć odcieni, e, po prostu mogę zrobić makijaż dzienny i makijaż wieczorowy bez problemu. Ta jaśniejsza trójeczka jest to sto jeden R, ta ciemniejsza to sto dwanaście. Jeszcze tylko szybko Wam pokażę kolorki. Najjaśniejszy, środkowy i najciemniejszy. Także jak widzicie, wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Chciałam zrobić swatch, ale tutaj już... Kurde. Raz, dwa, trzy. O. Jak widzicie, bardzo, bardzo intensywne. To by było tyle. Obiecuję, że już dzisiaj o cieniach Inglota nic nie będę mówić. Kolejna sprawa, no jeżeli mamy już cienie, to chciałobyśmy przecież te cienie czymś nałożyć. Więc przedstawiam Wam wszystkie moje pędzelki. Wszystkie moje pędzelki i ich nowe mieszkanko. Tu, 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 tu. Bajer, co? Od razu Wam mówię, że to jest kosmetyczka rozkładana, zaraz Wam to wszystko pokażę. I nabyłam, yy, nabyłam tą kosmetyczkę, yy, kosmetyczkę w Rossmannie za osiem złotych, osiem chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, tak mi się wydaje. Yy, jeszcze jak sprawdzę dokładnie na rachunku, to Wam powiem. Chociaż to już było dosyć dawno temu, ale na pewno jeszcze będą. I teraz tak, moje ulubione tanie pędzle to oczywiście tak, Hakuro, poczekaj, poczekajcie, trochę Was zbliżę, żeby to było cokolwiek widać. No. Ha, pięknie. Yy, mój ulubiony pędzel do nakładania cieni to taki zwykły języczkowy, taki dosyć pulchniutki, dlatego pasujemy do siebie idealnie. Yy, Hakuro H siedemdziesiąt. Do tego oczywiście nie mogę nie wspomnieć o brudnym obecnie <laughs> pędzlu do eyelinera Inglot trzydzieści jeden T, zwykły taki ścięty. Dzisiaj go używałam, więc niestety główkę ma czarną, a resztę ma jasną. I do tego pędzel z, do, może być również albo do brwi, albo do właśnie eyelinera. Ja go stosuję do brwi. Jest to pędzel z EcoTools. Wszystkie te pędzle kosztują około piętnaście złotych i są naprawdę genialnie, świetnie się sprawdzają. Do tego teraz pędzel do twarzy to um, Hakuro H trzynaście. Taka mała kuleczka, jeżeli ktoś lubi takie malutkie kuleczki do bronzera, to może je używać do bronzera. Ja ją używam do rozświetlacza. I oczywiście nie mogę w tym filmiku nie wspomnieć o najlepszym pędzlu, jaki, <laughs> jaki miałam do tej pory, czyli pędzel z EcoTools do... Do czego? Pik. Do, no, do bronzera, właśnie tak. Z tym, że ten pędzelek niestety był trochę droższy. Jeszcze tylko Wam pokażę, odsuniemy się trochę i pokażę Wam, jak ta kosmetyczka wygląda w całości.
Haczyk, tutaj ma yy, przegródkę, miejsce na wszystkie pędzle, drugą przegródkę, lustereczko i to się ładnie tak wszystko składa. O. Naprawdę świetna, świetna sprawa. Nawet jeżeli nie chcecie tam mieć pędzli, tylko na przykład jakieś tam małe produkty, czy jakieś, nie wiem, co tam w sumie można powkładać. Ale naprawdę to wygląda genialnie. Możemy sobie zawiesić w łazience. Ja tutaj mam na półeczce zawieszone na tym koszyczku, który jest o tu. Tak sobie wisi elegancko. Dobra, to by było tyle w kwestii cieni i pędzli. Teraz przejdźmy do eyelinerów i do kredek. Zacznijmy od kredek, które już Wam wiele razy pokazywałam. To są kredki Miss Sporty Mini Me Eyeliner. Każda w cenie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, także cena bardzo korzystna, ale oprócz tego, że cena jest bardzo korzystna, naprawdę te kredki są bardzo, bardzo wysokiej jakości. Wiele razy już Wam pokazywałam kredkę zieloną Eukaliptus, tak ona wygląda. Są to kredki automatyczne, tak więc się wysuwają. Rysik jest dość, dość cienki, więc można zrobić bardzo precyzyjną kredkę. Tutaj jest zielona. I druga, jaką mam, to yy, aha, zielona w odcieniu zero czterdzieści Eukaliptus, chyba nie mówiłam. I fioletowa w odcieniu aubergine, również wysuwana i jest yy, tutaj. O. Naprawdę są bardzo fajne, bardzo długo się utrzymują. Ja rano wychodzę, robię sobie taką cieniutką kreskę na górnej, na górnej linii rzęs i trzyma się naprawdę do popołudnia, czasami nawet do wieczora. I co naprawdę mnie zszokowało, nie rozmazuje się tutaj w kącikach oczu, co jest dla mnie dziwne, bo ja często wkładam paluchy i tam sobie trę, czego nie powinnam robić, no ale niestety już tak robię. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, mam jeszcze dla Was, um, znaczy dla Was, mam moje dwa eyelinery, które Wam pokażę. O. Są to eyelinery z Essence, jeden jest fioletowy w odcieniu zero trzy, a drugi to brąz w odcieniu zero dwa. Jeżeli chodzi o brąz, mam go od półtora miesiąca, także nadal bardzo dzielnie się spisuje. Mam dzisiaj nim kreskę zrobioną, ale nie wiem, czy to w ogóle coś będzie widać. Także możemy spróbować. Kreska jest cieniutka. O. Ale mi śmiesznie rzęsy wystają. Uuu. Jest cieniutka, ale jak widzicie nie ma żadnych, nie ma żadnych prześwitów, także ten eyeliner dobrze pokrywa oko. Czego nie mogę powiedzieć o odcieniu fioletowym, który nie dość, że jest dość prześwitujący, to jeszcze po trzech miesiącach zrobiła się z niego taka klucha, że to jest po prostu jakaś tragedia. Próbowałam um, go zreanimować, ale no średni to był pomysł.
Tak więc ym, przez trzy cztery miesiące eyelinery są genialne, dlatego je polecam, bo za cenę dziesięć złotych za trzy mililitry, w porównaniu na przykład do ceny dziewięćdziesiąt jeden złotych za trzy mililitry eyelinera z Bobbi Brown, to jest to cena fenomenalna, ale oczywiście nie można go używać przez dwanaście miesięcy czy tam przez półtora roku, tak jak Bobbi Brown. One po czterech miesiącach już za bardzo się nie nadają do użytku. Tak czy siak polecam, bo za tą cenę i za tą jakość przez kilka pierwszych miesięcy użytkowania są naprawdę godne, godne uwagi. W kwestii oczu to by było tyle. Pokażę Wam jeszcze tylko odżywkę do brwi, więc również niedaleko oczu. Odżywka, który... Odżywka. Nie odżywka, to jest żel do rzęs, a nie do, do rzęs. Żel, pokażę Wam teraz żel do brwi, który utrwala brwi i trzyma je na miejscu, w miejscu. Jest to Delia Glamour, yy, żel do brwi. Nie wiem, ile on kosztował, bo ja go dostałam, ale podejrzewam z siedem osiem złotych. Ma taką szczoteczkę, którą ładnie sobie przeczesujemy brwi. Tak one się ładnie trzymają. Ja to robię tak, że najpierw y, przeczesuję tym żelem brwi, następnie biorę y, pędzelek właśnie z EcoTools, y, sobie tak ciapię, ciapię w tym cieniu, trzysta dziewięćdziesiąt matowym Inglot i wypełniam i naprawdę rzęsy, rzęsy. Brwi wyglądają bardzo naturalnie. Boże, po prostu żenada. Nie martwcie się, naprawdę odróżniam brwi od rzęs, ale dzisiaj chyba mam z tym jakiś wyraźny problem. Ym, co Wam jeszcze mam do pokazania? Aha, no oczywiście standard fi- tanich filmików z kosmetykami, które uwielbiamy, czyli seria Synergen. Ja tutaj mam akurat y, puder w kompakcie, który generalnie jest pudrem w kamieniu, bo nie wyobrażam sobie używać go zmoczoną gąbką y, jak podkład w kompakcie. Y, do tego jest taka gąbeczka, której ja często używam, bo ją bardzo lubię. Mm, ja zawsze używam do y, utrwalania makijażu właśnie gąbeczki, a nie, a nie pędzla z pudrem, bo tak po prostu wolę. To jest oczywiście kolor, kolor najjaśniejszy zero trzy i teraz tak, musicie uważać, bo kolor zero trzy jest najjaśniejszy, zero dwa jest najciemniejszy, a zero jeden jest kolorem pośrednim, z tym, że bardziej niż zero trzy wpadający w żółć. Nie wiem, czy coś zrozumieliście, bo jakoś tak mi go durnie to wyszło, ale po prostu zero jeden Vanilla jest dosyć żółty, a ten jest taki dość neutralny, dość jasny bym powiedziała. W każdym razie nie przyciemnia koloru podkładu i nie utlenia się, więc jestem bardzo zadowolona. Pojemność to dziewięć gram, a cena to osiem złotych. osiem chyba coś, ale ja zawsze kupuję w promocji, w jak jest w Rossmannie za sześć, więc sześć, sześć złotych za mm, puder, który mi starczy na cztery miesiące. Uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Ostatnie rzeczy, które Wam pokażę, to oczywiście produkty do ust. Wiecie, że ja uwielbiam mieć mocno pomalowane usta, ale żeby usta ładnie wyglądały, oczywiście trzeba najpierw o nie zadbać. I do tego zawsze stosuję balsam Tisane.
E, polski ko-, kosmetyk, ma prawie niecałe pięć gram. E, I do tego jest tani, bo kosztuje dziewięć złotych. Bardzo, bardzo wydajny. Taka jedna tubeczka mi starcza, tubeczka, taki jeden słoiczek starcza mi na pół roku. Do tego pięknie pachnie i usta naprawdę są super nawilżone. E, jeżeli nie mam przy sobie tego balsamu, e, stosuję oczywiście różową pomadkę, e, ochronną, nawilżającą, pielęgnującą w sumie, z Isany, która też kosztuje cztery złote, też jest tania i bardzo fajna. Natomiast jeżeli chodzi o makijaż ust, to jak już mam piękne, nawilżone usta, wtedy mogę poszaleć z kolorem. Jest to ten czerwony, mm, czerwony, czerwona pomadka z Lancome, ale ona nie mieści się w tym, <laughs> nie mieści się w tym filmiku, więc nie będę o niej mówić. Ale pomadka, którą bardzo lubię, szczególnie na ten okres jest jesienno-zimowy, to pomadka z Rimmela, którą już Wam wiele razy pokazywałam, w kolorze sto osiemdziesiąt Vintage Pink. <laughs> Jak powiedziałam, jak taka mała świnka, Vintage Pink. <laughs> O Jezu. Vintage Pink. Pink! <laughs> Vintage Pink. Oh, która tak wygląda. Jest to taki kolor między brudnym różem a fioletem. Śliczna, z tym, że podkreśla y, żółtość zębów, ale jest naprawdę bardzo fajna, y, pomijając to, że mamy żółte zęby, no ale bywa. Y, nawilżająca, dość długo się trzyma, w ogóle nie wysusza ust i kosztuje do piętnastu złotych. I teraz moje najnowsze odkrycie, znaczy najnowsze, sprzed półtora miesiąca, no to faktycznie najnowsze. To pomadka w takim pięknym odcieniu pięćdziesiąt sześć K. Jest to pomadka w kremie z serii Soft Matte Lip Cream z Manhattanu. Tak oto wygląda. Miałam ją w, ostatnich, w ostatnim filmiku, kiedy mówiłam Wam o tanich kosmetykach do pielęgnacji i wiele osób właśnie się pytało, co mam na ustach, że to taki ładny, naturalny kolor i faktycznie ten kolor będzie pasował większości z Was. Jeszcze są chyba cztery czy pięć, jest chyba jeszcze cztery czy pięć innych odcieni, także każda z Was może znaleźć coś dla siebie. Pojemność jest duża, bo to jest sześć i pół mililitra. Pomadka jest naprawdę długo trzyma się na ustach, wystarczy ją po, zaaplikować powtórnie dwa trzy razy, żeby trzymała się cały dzień, żeby cały dzień nasze usta były właśnie pokryte tym kolorem. E, nie wysusza ust, a długo się trzyma, także jak dla mnie za cenę czternaście złotych jest to naprawdę hit. I to by było tyle, na tyle. Postaram się dla Was e, nagrać jeszcze jakiś filmik, ale nie obiecuję, bo później obiecam i znowu będzie wiocha, że nie dotrzymałam obietnicy, także życzę Wam udanego weekendu i co? Buziaczki, pa pa!